Witam wszystkich. Przyszła do mnie kolejna przesyłka ze strony AliExpress. Na opakowaniu jest napisane Home Decor Holder, y, oceniona w dolar trzynaście. Kij wie, co to tak naprawdę jest. Nie mam pojęcia, ale zaraz się dowiemy. Otworzymy. Mm. Są to rzeczy do cytryny i do limonki, które się wstawia, wkręca się to w limonkę w ten sposób i potem można spsikać, że tak powiem, produkty spożywcze. No i wygląda na to, że działa. Kosztowało to około dwóch, trzech dolarów tak naprawdę. I mam nadzieję, że będzie dobrze służyło w kuchni. Dziękuję.